Opona zimowa gwarantuje większą mobilność w każdych warunkach zimowych, ponieważ jest zbudowana inaczej niż opona letnia. Ma dobre odprowadzenie wody w temperaturach zimowych oraz zachowanie przyczepności na nawierzchniach śliskich i zaśnieżonych. Tych zalet nie posiadają w warunkach zimowych ani opona letnia, ani całoroczna.
Od dwutysięcznego roku zmieniło się bardzo dużo. Jakość opony zimowej w porównaniu z lat dziewięćdziesiątych jest bardzo duża różnica, jednak kierowcy przekonali się do tego, że trzeba wymieniać opony letnie na zimowe w odpowiednim czasie, tylko każdy polski kierowca czeka do samego końca. Szkoda. A oponę zimową wymieniają, jak wyjeżdżają na wczasy w okresie letnim. W ten czas ich nic nie goni, ale w okresie zimowym przychodzi okres zimowy, w ten czas,
A proszę powiedzieć, jak to wygląda? Osoby w dobrym czasie wymieniają te opony, czy robią to zbyt późno, czy zbyt wcześnie?
powiem tak, praktycznie wymieniając opony trzeba poniżej siedmiu stopni. Tylko największym takim, gdzie wodę z mózgu się ludziom robi, to jest telewizja, gdzie idą reklamy opon, że lepiej wymieniać, nie wymieniać, poniżej plus siedmiu stopni wymieniać. Ja uważam, że przychodzi okres dziesiątego października, trzeba już zacząć wymieniać opony na zimowe. Jest to taki optymalny okres, gdzie nie stoi się w kolejkach, to jest jedna podstawowa rzecz. Usługa jest wykonywana bardzo spokojnie i bardzo sprawnie i w ten czas możemy więcej czasu poświęcić na to, żeby jeszcze spojrzeć na inne, na stan techniczny samochodu, gdzie mamy możliwość spojrzeć na klocki hamulcowe, tarcze, drążki kierownicze, czy nie występują luzy. A jeżeli spadnie śnieg, na to już czasu brak. I uważam, że wprowadzenie obowiązku wymienia, wymiany opon letnich na zimowych, uważam taki optymalny moment do dziesiątego grudnia, żebyśmy jednak wszyscy wyjechali na tych oponach zimowych. Jest to nasze bezpieczeństwo. Jest to inny komfort jazdy, inna przyczepność. Człowiek za tą kierownicą jest bardziej taki bezpieczniejszy, bo jednak mocniejsze naciśnienie i przy tym systemie zabezpieczenia układu hamulcowego, który praktycznie każdy samochód ma, dużo nam pomaga. Możemy uniknąć wielu kolizji, które zdarzają się na co dzień.
Jeżeli chodzi o różnice między oponami, to jakie opony powinniśmy wybierać? Tutaj jest ważna jakaś marka, cena.
Powiem tak, są trzy grupy. Jest grupa budżetowa, jest to opona najtańsza. Grupa tak zwana średnia i grupa premium. Grupa premium rządzi się innymi prawami. Budżetówka, wiadomo, cena. Polak, cena. A warto czasami włożyć te dwadzieścia złotych, wyjechać naprawdę na fajne gumy. Oponie, którą lansują i czytają ludzie w internecie, tylko czytają to, co nie powinni czytać, a to, co powinni zakodować w głowie, nie kodują, tylko aha, dwieście dwadzieścia osiem nie, sto siedemnaście pasuje. Tak samo jak odnośnie opon chińskich, o której jest głośno od zeszłego roku, o którym na szkoleniach nam to tłumaczą. Gro kierowców to chwali, bo jest cena, ale to jest opona nie na warunki nasze. I tym bardziej, że y, spotykamy się teraz, że jednak certyfikat dopuszczenia na kraje Unii Europejskiej opony chińskie dostały etykiety, etykietowanie tych opon jest, co dla mnie jest wielkim szokiem. Nie wiem, kto to zrobił, ale z tego, co mnie wiadomo, opony chińskie nie dostały certyfikatu na Unię Europejską.
A jeżeli chodzi na przykład o strukturę wymiany, to kiedyś wymieniał Pan tych opon więcej, czy teraz więcej, a kiedyś mniej?
Z roku na rok to jest coraz więcej. Tym bardziej, że nam przybywa tych samochodów. I można powiedzieć, że zwiększyła się sprzedaż opon z grupy premium. Jednak jak ktoś pojeździł na oponach z grupy budżetowej, gdzieś tam z kolegami pogadali, porozmawiano na garażach, na tak dalej, że ten jeździ akurat na takiej oponie czy na takiej. Jednak ludzie decydują się na tą wyższą półkę. Jest to całkiem inna opona.
Jest Pan zwolennikiem tej wymiany. Nigdy się Pan nie zastanawiał, że nie warto wymieniać takie opony, bądź warto?
No, to jest dla własnego bezpieczeństwa.
A oprócz bezpieczeństwa, jaka tu jest jeszcze Pana argumentacja, że warto wymieniać te opony na zimowe?
No więc dlaczego wymieniam?
Raz. Dłużej się jeździ. Dwa. Bezpiecznie. Trzy. No, jak jest ślisko, to ta zimowa opona jest do tego przystosowana.
Znaczy zawsze wymieniam, nie tylko opony, ale całe koła, ponieważ jak się wymienia opony, to każde wkładanie, zdejmowanie, te opony w jakiś sposób się deformują. No a jeżeli się jeździ samochodem dłuższy czas, no to te koła są bardziej przydatne.
A proszę powiedzieć, zawsze pan to robił? Czy jakieś nowinki internetowe, jakieś poradniki do tego pana zmusiły?
Nie. Przede wszystkim od momentu, kiedy się pojawiły w ogóle opony zimowe, bo dawniej były to uniwersalne, to zacząłem je stosować. I to wszystko. Praktycznie jest to bardzo, bardzo wskazane.
A trzy główne argumenty, dla których pan wymienia te opony.
Przede wszystkim bezpieczeństwo. Samochód się inaczej zachowuje na oponach zimowych, w porach takich, kiedy te temperatury spadają. Poza tym innych argumentów nie widzę. Bezpieczeństwo przede wszystkim.
W Szkole Nauki Jazdy przyszli kierowcy dowiadują się również o zaletach z wymiany opon na zimowe.
Jestem za tym, żeby te opony zimowe były u wszystkich, z tego względu, że kiedyś żeśmy jeździli tylko i wyłącznie na oponach letnich, bo nie było takich opon i to jest, jak to się mówi, niebo i ziemia. I te opony...
Proszę powiedzieć, w momencie, kiedy dany kursant pojawia się w Szkole Nauki Jazdy i przygotowuje się do zdania egzaminu, pojawiają się właśnie taka teoria na temat tego, że te opony należy wymieniać?
Mhm. Tak, to już nawet na wykładach, jeżeli rozmawiamy na temat ogumienia, sezon zimowy, sezon letni, to zawsze takie sprawy staramy się przedstawić, żeby to było to w taki sposób, żeby ten przyszły kierowca był naprawdę przekonany, że te opony mu pomogą, a nie zaszkodzą, bo niektórzy uważają, kierowcy starszego pokolenia, że kiedyś ich nie było i sobie świetnie radzili, a to naprawdę nie jest taką prawdą, bo ta struktura tego ogumienia w warunkach, gdzie temperatura jest już w granicach plus siedem, już zachowuje się inaczej. Inny jest profil bieżnika, inaczej odprowadza to y, błoto śnieżne. Także to jest jazda na oponach zimowych, a letnich jest bez porównania.
Od kilku lat słyszy się głosy, że w Polsce wprowadzi się obowiązek okresowej zmiany ogumienia. Niestety do tego czasu takiego obowiązku nie ma.
Jeżeli chodzi o kwestię prawną, bo o tej możemy rozmawiać, prawo nie nakazuje, czy nie wymusza, czy nie daje obowiązku konieczności zmiany opon na opony zimowe, czy też na jakiekolwiek inne w związku z, z zmianą pory roku. Niemniej jednak no, my jako policjanci zalecamy zmianę opon zimowych. Właśnie taki okres, koniec listopada, początek grudnia jest jak najbardziej właściwy. Oczywiście wiadomo, że to wszystko zależy też od Bieżącej sytuacji atmosferycznej. Wiadomo, że tutaj Ameryki nikt nie odkrył, że opony zimowe mają całkowicie inną strukturę budowy jako samej opony, jak również konstru- konstrukcji bieżnika. I elastyczność i odporność na niskie temperatury powoduje to, że pojazd całkowicie inaczej zachowuje się na drodze, łatwiej się nam manewruje, jak również długość drogi hamowania jest nieco krótsza w stosunku do tych osób opon letnich bądź tak zwanych wielosezonowych.
Czyta się, że już niedługo zostanie wprowadzony taki przepis, że będzie nakazywana zmiana opon.
Jeżeli taki przepis wejdzie, oczywiście te zamiary są od dłuższego czasu, aby tego rodzaju zmiany dokonać. Oczywiście podejrzewam, że na pewno nie będzie to prosta zmiana legislacyjna. No na pewno będzie to kolejny obowiązek kierowcy, który kierowca będzie musiał spełnić w postaci zmiany opon na opony zimowe. Trudno jest tutaj polemizować w zakresie takim, że bezsprzecznie, bezapelacyjnie one mają decydujący wpływ na nasze bezpieczeństwo, w zależności od naszych umiejętności, w zależności od tego, jak się zachowujemy, bo jeżeli jedziemy z nadmierną prędkością, czy też próbujemy wyhamować tuż przed przeszkodą, to opony same w sobie zimowe nic nie zmienią. Ale no, na pewno w jakiś sposób ewentualne wprowadzenie tego rodzaju zmian byłoby tym czymś, co byłoby za bezpieczeństwem w ruchu drogowym.
A proszę powiedzieć pan z perspektywy policjanta, jeżeli spotyka kogoś na drodze, podejmuje taką refleksję na temat tych opon?
Oczywiście, że tak. Często jest tak, że przy zdarzeniach, najczęściej wychodzi to przy skutkowych zdarzeniach drogowych, przy kolizjach, przy wypadkach. Wtedy właśnie dokonywana jest gruntowna ocena stanu technicznego pojazdu i wtedy widzimy, że no jest środek zimy, a osoba jeździ na oponach letnich. No i tłumaczymy, że gdyby były opony zimowe, na pewno ten, ten, to zdarzenie drogowe byłoby w mniejszym wymiarze, może nie byłoby tak tragiczne. No a często jest tak, że my jako policjanci apelujemy do kierowców, aby zmienić te, te opony. Różnie z tym bywa, ponieważ no, ktoś tłumaczy się tym, że nie mam pieniędzy na to, aby zmienić te koła, no to pytanie, pytanie pojawia się drugie, no to skąd znajdzie pieniądze na leczenie? Siebie oczywiście, jeżeli dojdzie do zdarzenia drogowego.
Albo skąd znajdzie pieniądze na utrzymanie samochodu?
Na przykład, no na przykład kolejne pytanie, ale tak jak mówię, no tutaj nie chciałbym w tym zakresie akurat polemizować na, na tą tematykę. Generalnie opony zimowe są oponami zimowymi, które powinniśmy używać w czasie zimy. Opony letnie są oponami letnimi i wtedy powinniśmy stosować.
Mimo tego, iż do zimówek przekonuje się coraz większa liczba osób, to nadal możemy spotkać sceptyków tego przedsięwzięcia.
Można wymieniać, ale bez przymusu. A nie, że musi być jakaś ustawa specjalnie do tego stworzona, żeby, żeby wymieniać.
No ustawy, o ile, te, o ile się orientuję, nie ma, obowiązku też nie ma. Czyli tutaj państwo sami dbacie o siebie.
No sami w zasadzie.
Bezpieczeństwo, nie? No wiadomo, jeździ się samochodem, no to żeby jakoś jeździć, a nie pojadę i wpadnę gdzieś do rowu i co.
No dobry, bo mówią, że to opony coś, ale wie pan, ja raczej nie widzę e, różnicy. Jak ktoś dobrze jeździ, umiejętnie i tak dalej, to sobie poradzi i na letnich, i na e, tych zimowych, rzekomo lepszych. Ale ja mam też zimowe, ja nic mam zimowe, wie pan.
Opinii na temat wymiany opon z letnich na zimowe jest naprawdę wiele. Pamiętajmy, że to przede wszystkim nasze bezpieczeństwo i komfort jazdy. Śmierć jeździ szybciej.